Wchodzę na scenę, światło w oczy bije. Mikrofon w dłoni, adrenalina mnie pali. Dzisiaj pokażę, co w środku mam. Niech każdy widzi, że jestem mistrzem. Pokaż skill, to jest mój styl. Nie ma miejsca na błędy, tylko na styl. Rytm w sercu, ogień w oczach. Wszyscy patrzą, a ja im pokażę. Słowa płyną jak strumień lawy, rymowane, precyzyjne jak zegar, energia rośnie. Atmosfera gęstnieje. Dzisiaj ja rządzę, tutaj ja króluję. Pokaż skill, to jest mój styl. Nie ma miejsca na błędy, tylko na styl. Rytm w sercu, ogień w oczach. Wszyscy patrzą, a ja im pokażę. Niech każdy widzi, co w środku mam. Talent, pasję, energię, co mnie napędza. Nie boję się wyzwań, nie boję się walki. Dzisiaj pokażę, że jestem prawdziwy. Pokaż skill, to jest mój styl. Nie ma miejsca na błędy, tylko na styl. Rytm w sercu, ogień w oczach. Wszyscy patrzą, a ja im pokażę. Niech każdy widzi, co w środku mam. Talent, pasję, energię, co mnie napędza. Nie boję się wyzwań, nie boję się walki. Dzisiaj pokażę, że jestem prawdziwy. Pokaż skill, to jest mój styl. Nie ma miejsca na błędy, tylko na styl. Rytm w sercu, ogień w oczach. Wszyscy patrzą, a ja im pokażę.